Przed chwilką opuściliśmy rysik naszego rekordera na obracający się dysk z tworzywa sztucznego. To jest płytka z winylu. Drgający rysik graweruje w miękkim tworzywie sztucznym spiralny falisty rowek, który jest graficznym odzwierciedleniem fali dźwiękowej. Prędkość zapisu w tej chwili wynosi mniej więcej czterdzieści pięć obrotów na minutę. Jak zmierzyłem, to okazało się, że to jest czterdzieści trzy z jakimiś groszami. Za chwileczkę sobie tę płytę położymy na talerz gramofonu i przekonamy się, czy cokolwiek udało nam się tutaj zarejestrować. No, jestem również ciekaw, jakie będzie pasmo przenoszenia i poziom szumów tego nagrania. Dziękuję wszystkim moim kolegom za uczestnictwo w tym ciekawym eksperymencie. Dobiegówka też się zrobiła jak trzeba.
Dwa.
Przed chwilką opuściliśmy rysik naszego rekordera na obracający się dysk z tworzywa sztucznego. To jest płytka z winylu. Drgający rysik graweruje w miękkim tworzywie sztucznym spiralny falisty rowek, który jest graficznym odzwierciedleniem fali dźwiękowej. Prędkość zapisu w tej chwili wynosi mniej więcej czterdzieści pięć obrotów na minutę. Jak zmierzyłem, to okazało się, że to jest czterdzieści trzy z jakimiś groszami. Za chwileczkę sobie tę płytę położymy na talerz gramofonu i przekonamy się, czy cokolwiek udało nam się tutaj zarejestrować. No, jestem również ciekaw, jakie będzie pasmo przenoszenia i poziom szumu tego nagrania. Dziękuję wszystkim moim kolegom za uczestnictwo w tym ciekawym eksperymencie.
Przekładnię ewentualnie jakąś zrobić silnikiem.
No muszę przez drobną zwojną śrubę gdzieś zrobić i lepszą, wiesz, lepiej dostosować, żeby mniejsze burzy. To wtedy mógł na, naprawdę nacinać bardzo drobny rowek.
A tu jaka jest ta śruba?
A teraz zrobimy coś takiego. Podepniemy lepsze źródło audio. Źródło audio będzie teraz takie. Dobrze tak przechodzę.
Trochę cyfry niestety, ale się mówi trudno.
No ale trudno się mówi, trochę. Czekaj, i teraz muza. O, muzyka, proszę bardzo, sprawa fizyki radio. Ja muszę zrobić, do głośnika muszę podłączyć, wiesz, jakiś volume, volume unit meter, żeby mierzyć bezpośrednio sygnał na nagłośniku, żeby ocenić mniej więcej jaka to jest, wiesz, amplituda tego sygnału.
To jakiś prosty miernik by ci się przydał zawsze.
Dodatkowo również jest dosyć mocno skomprymowany, dlatego
To jakość będzie lepsza, bo będzie, nie, nie będzie tak, wiesz, szorował. Może już się trochę nawet tutaj polepszyło. Bo czasami idealnie mi wtedy wychodzi, bez prawie bez szumu. To jest płytka dźwiękowa.
No i chyba na tych zabierzemy teraz. Dokładnie tak. Rozważny romantyczny program przed nami dzisiaj na Alberta.
Strasznie.
Też będzie rozważne i romantyczne?
Paskudnie się wychodzi.
Nie, ale będzie na pewno szybciej. Życie. Życie uczy. Wszyscy narzekają na wyścig. A
góra bardzo ładnie chodzi moim zdaniem.
Poziom szumów jest duży, ale
Ale selektywnie jest, wiesz.
pasmo jest chyba nie takie dołowe.
Nie.
Jak na amatorski aparacik. No jest taki efekt.
Ciekawe, bo to zmienia ciekawe i teraz to
To jest poziom szumów jest straszny, bo ten rylec jest niedopasowany.
Rylec, ale większy głos nie powinien być, bo mniejszy to by nie konsumowałaby technika.
Nie, właśnie dowcip polega na tym w głowicy nasilającej, że zgodnie, zgodnie z charakterystyką R I A A to trzeba przy zapisie niskie tłumić, a
Sama w sobie. Bas monotonuje, tak? Poniżej czterdziestu herców tłumisz wszystko, a poniżej dwustu herców monotonujesz bas.
bo ono się i tak, bo one i tak się nagrają.
Tak, tak,
I powyżej kiloherca wszystko musi iść tak.
tak.
Ta, ta głowica przy nacinaniu to aż słychać, jak ona syczy, proszę ciebie.
Dostałeś ten S M S ode mnie o technologii wykonywania wkładek na gramofonie nacinaniu?
Chyba tak. Czy ja ci ją przesłałem? Nie.
Ja ci przysłałem.
Ty mi, a ty mi przesłałem. Ja to kiedyś oglądałem w dzieciństwie. I przypomniałem sobie to. No, szumy są...
Prędkość liniowa się zmniejsza. To też było też w ogóle.
No tak, no prędkość liniowa się zmniejsza, bo prędkość... O, pętlak jest w ogóle.